Tą mapę 7 razy i cały czas zapomniałem o tych trapach rozwieszonych przy checkpointach. Robicie mnie trapy?
Dobra, już jestem na Fortnite.
Fajnie, ja przychodzę tę mapę walącą.
Wychodź, o, pierwsza osoba. Siemka. Kto jest pierwszą osobą? Niech pisze. No, Patryk.
No zaraz, kurczę,
Wchodzę do ciebie.
no to chodź.
To jest na live'ie. Jezus Chrystus.
A to ja wiem, to jest ten, co tu się ten, to ten.
No ja nie wiem, kto to jest. O, i siema Filip. Siema, siema. Kuba, Kuba. Kto to jest Kuba, Kuba? <laughs> Marvin?
O, tak. Kuba wideo.
Kim jesteś, Kuba? Napisz. Kuba wideo to jest, no. Mówiłem. <laughs> Serio. On napisał Kuba wideo. Edit.
Kojarzę, że grasz z jego, kurde, z jego jedynym przyjacielem. <laughs>
<laughs> No, Filip jest nie złamana, tylko jest mega stłuczona po prostu. Mega, mega fest. No. O, ho, Patryk. Mam zgadnij, kto to.
No już idę.
Ty w fiucie.
Dobra, już idę, Kuba, czekaj, bo ja już jestem na 50 którymś poziomie, po prostu. Jeżeli tego mi się nie uda przejść, to mam nie wiem, jeszcze ostatnia próba i dopiero zaczynam.
Ej, Kuba, nie pójdę z tobą na mecz, bo mam mega kontuzję nogi. Niestety. Kuba. Kuba wideo, przepraszam, ale naprawdę mam taką kontuzję nogi. Mam tak stłuczoną nogę. Za 2 tygodnie pójdziemy na Jagiellonię.
<laughs> Dobra, wychodzę do ciebie. Odwiedź do centralnego centrum, centralnego centrum. To jeszcze ma, że nie wchodzi i gramy trójki. Co? Nie! No to jeszcze Seczka mi tu przyprowadzi, jeszcze w ogóle Bartka mi tu zawołaj. Tego, dobra, idę, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, Kuba?
No mapę wszedłem.
Kurwa. Spoko, to ja ciebie widzę.
Gdzie ty tak serio? Gdzie ty? Albo jestem taki ślepy.
Pierwsza mapa od lewej.
A, no tak widzę teraz jest. Fajnie. Wychodź się, jak coś.
Okej, Kuba, możemy. Dobra, Patryk, ja idę na trzecią, czwartą drużynę, ty zostań.
Okej, zostaję. I rozpocząłem już.
O. Mogłeś nie rozpoczynać.
Czemu?
Jak dopiero się odrodzę, bo teraz będziemy musieli zakończyć, bo jest taki bug.
Czemu?
No bo patrz, ja lecę i nie mogę wylądować, bo jest ściana. No nie mogę. Widzisz, jest ściana.
A, dobra. Tak wiem, bo zabrałem monetę.
No. Nie rozpoczynaj od razu.
Bo nie wiedziałem, że...
Bo właśnie, to też jest takie do dupy.
Nie wiem, że RM Panda ma wbijać gramy.
Dobra, rozpoczynam. Co? Nie, jutro. Sera, sera.
Rozpoczynanie gry 5 lat, 5 lat, 50 lat.
No.
Ty masz ustawione na słychać mnie na imprezie?
Jest pompa. No nie, no znowu! Na streamie nie.
Jakby ci ten... Ej, słychać mnie chyba?
A chcesz, żeby cię było słychać na live'ie?
Nie wiem, jak wolisz.
Nie wiem, jak chcesz, bo to ty musisz ustawić. Ja nie.
Ty musisz to ustawić w tym, w opcjach.
Nie, ty musisz wziąć tam coś.
No to weź tam Kuba, zrób co trzeba.
Dobra.
Jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba.
To co będzie trzeba.
Czemu tam był epicki jetpack u mnie?
No bo to chyba nie wiem.
Po co?
Sera, sera.
A potem będziemy grali duo, czy...
Ej, znowu mnie. No znowu mnie ten Czekaj, czekaj. Weź zakończ.
Jak zbugowałem.
Ej, znowu mnie Ignacy wyzywa. Chyba musi...
Na czym? Na streamie?
Nie, Kuba mi napisał. Chyba musi dostać kijem po mordzie, jak ostatnio. Znaczy nie dostał, bo miał farta, bo uciekł śmieć. Dobra, ja idę na drugi team i poczekaj, nie rozpoczynaj, nie rozpoczynaj.
No idź się odwróć.
Idę tutaj wszystko, syk, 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 muszę se ten. I pa. Dobra, trzy osoby.
Rozpoczynanie gry. Wróć do gry.
Jezu, mam nadzieję, że teraz mnie ten... Jest, dobra. Patrz. Ty musisz iść tam do góry. Ty wiesz chyba.
Ja wiem gdzie, ja wiem, bo ja widziałem na twoim streamie, tylko... A dobra, łóżko też.
No i musisz ustawić tam, ale nie dowolną, tylko stąd tam, gdzie są na dole, nie?
Ja wiem, ja wiem, o co chodzi, bo ja oglądałem...
Dobra, ja już ustawiłem.
Ja
Ty musisz zniszczyć te schody, jak coś. <laughs>
wiem, tylko to ja szukam tego grafiki tutaj.
Nie, ja mam Kuba... Za tydzień przyjadę. Ej, dobra, Patryk, gramy w papier, kamień, nożyce, ale bez oszukiwania. Okej? Kto zaczyna?
Nie, spoko. No czekaj, bo ja nie wiem.
Raz. A no dobra.
Spoko. No, raz.
Już? Już masz? Raz.
Albo ty, nie, dobra, ty pierwszy możesz, ty pierwszy możesz.
No dobra. Czy twoja postać jest zwierzętą?
A jak się nie chce?
No musisz na te żółte.
Wiem, wiem, wiem.
Czy twoja postać jest zwierzęciem?
Nie.
Czekaj, to wszystkie zwierzęta usuwam, nie?
Tak.
Ej, a ten pingwin jakby, co wyprowadza kota, to się zalicza, nie?
Co?
No taki pingwin, co idzie, to się nazywa te graffiti królewski spacer.
A to ja wiem, no to też jest zwierzę, nie?
A ten pluszowy miś? Też...
Słowo miś też.
Dobra. To też... Lamy też się zaliczają, nie?
Tak, lamy też, nie?
Ej, a te w lewym dolnym rogu? To się zalicza?
Takie grifki, takie dziwne.
No.
No, zaliczmy to, okej?
Spoko.
Bo ja nie wiem, co to jest, a ten... Ja nie wiem, i tak tego nie kojarzę.
A ten orzech w prawym dolnym to się zaliczamy?
Nie, tego nie zaliczamy.
Dobra, a ta DJ Lama? Ten na środku?
Nie, dobra, to też jako człowiek uznałem, okej?
No dobra, czekaj, bo Kuba mi napisał, wiesz co, bo mi się wszyscy znajomi usunęli. Musimy jutro się dzwonić i by... No spoko. No dobra, no to teraz ty zadaj pytanko. <clears throat>
Czy twoja... Aha, dobra. Czy jakby twoje grafiki, czy twoja postać jest takim jakby MLG, czy coś w tym stylu, czyli taką, no, emoji?
Emoji?
Tak.
Ale że jak emoji w Fortnite?
No, na przykład uśmiech, albo, nie wiem, banan, albo coś w tym stylu.
Nie.
Okej, to banan to jest ta marshmallow, to takie grafiki, takie bardziej takie pojedyncze.
No, no.
Czekaj, czy zaliczamy te takie, co gościu spada na kolce?
Zalicz, no, zalicz.
Dobra, te O i X nie zaliczamy tego, okej?
No spoko.
No czy ja wszystkie zniszczyłem chyba takie bardziej typowe.
No dobra, teraz ja. Czy twoja postać jest chłopakiem?
Nie. Nie. Chociaż, no w pewnym sensie tak, w pewnym nie wiem, jakby ci to powiedzieć. No bo, no uznajmy, że tak, no uznajmy, że to jest chłopak, no.
Czyli usuwam wszystkie dziewczyny wtedy?
Tak.
Bo, sorry, bo ja tak trochę nie kumam tego, bo... O, to mi pomogło. Troszkę.
Już? Teraz ja?
No, ta.
Tak, no. Poczekaj.
Dobra, to teraz z tymi.
Twoja postać to jest mężczyzna czy chłopak, nie wiem, jak to tam wolisz?
Kurde, ja nie wiem właśnie, bo to w sumie ani to, ani to nie jest. No dobra, niech będzie, że to jest chłopak.
Tak, to jest wtedy. No, to tak powiedzieć, bo nie mogę odróżnić. No ja wszystkie dziewczyny usunąłem.
Dobra, to teraz ja. Czy twoja postać ma coś żółtego w sobie?
No, ma.
Ma, czyli usuwam wszystkie, co nie mają żółtego.
No tak. Wszyscy nie mają żółtego. Ani ciućka.
No dobra, ej, a X to ma żółty? Ma chyba, nie?
X no ma taką górę, no taką żółtawą.
Dobra, czyli to usuwam.
A jak się ustawia to, żebym jakby ja cię, żebym mogli mnie słyszeć na streamie?
Co?
Jak się ustawia to, żeby mogli mnie słyszeć na streamie?
No to musisz na imprezie, to zaraz. A ten Ragnarok nie ma nic żółtego, nie?
Jaki Ragnarok?
No taki jego maska jakby.
O? Czy masz Ragnaroka?
No.
No ślepy?
No koło bananka. Skórki bananka po prawo.
A to! No nie ma żółtego. No uznajmy, że to jest żółte, okej?
No dobra, czyli to ma żółte, to nic nie ma, to nic nie ma. No dobra, wszystko usunąłem.
Spoko.
Teraz ty mi.
Czy twoja postać jest...
Poczekaj. Nie mogę. Widzisz to, co ja robię teraz?
Co?
<laughs>
Spieprzaj. Co ty? Ej, a nie, widziałeś tak serio?
Nie, nie widziałem, bo ja tego nie mogę zobaczyć, bo to te takie czerwone te zasłaniają.
Tak? A, to dobrze.
Mhm. A zresztą bym musiał spać, żeby to zobaczyć.
D. Sera, sera.
Poczekaj, dobra, ja ci zadaję pytanie, okej?
No dobra. Dobra, czy twoja postać...
Ej, ja tobie zadaję.
Nie, powiedziałeś, że nie zadajesz.
Że ja tobie zadaję, czy twoja postać to jest jakiś skin z Fortnite'a, w sensie, no właśnie.
Nie, nie, to nie jest skin żaden.
Spoko, to ja niszczę to. To niszczę. To niszczę, gdzie to jest? Tu niszczę. Tu niszczę. DJ Lamy też niszczę, nie? Bo to jest skin z Fortnite'a.
No.
Drużynę niszczę, niszczę, coś jeszcze? Chyba nie ma.
Dobra, to teraz ja. No to też się zapytam, czy twoja postać jest skinem z Fortnite'a?
Nie.
Czyli usuwam wszystkie skiny z Fortnite'a, czyli to...
No nie, nie zostanie.
Bananka też... Kurwo. Jakie...
Myślałem po to, że to jest ten
Bananka też usuwam, nie? Bo to jest skin.
No tak.
Ragnarok też.
Tak. O właśnie, ja też muszę Ragnaroka usunąć.
Dobra. To teraz tymi...
A, jeszcze bombowe barwy nie usunąłem. Teraz ja tobie?
No.
Czy twoja postać to zwierzę?
Zwierzę. Kurczę, nie wiem. Zwierzę. No nie, w sumie nie.
Tak? Dobra, zgaduję. Czy twoja postać to bałwan?
Nie. Dobra, czy twoja postać to... Ten macho taki w lewym dolnym rogu?
Nie. Nie ma to.
Dobra.
Dobra, czy twoja postać to nie bałwan, to muszę się... Nie, dobra, ja teraz zgaduję.
Kurde, jakie emocje.
Czekaj.
No.
Czekaj, bo... Dobra, czekaj. A dobra, jeszcze tego nie usunąłem. Czy twoja postać jest... Nie, twoja postać to nie jest zwierzę, tak?
Nie.
Okej, to nie.
Tyle skinów z Fortnite'a pominąłem, weź. Ja pająk to zwierzę czy nie, bo...
Nie.
Okej. To nie zwierzę?
Nie.
Zgaduję, to był pająk.
Nie. Przecież pająk to zwierzę.
Co? No tak, dobra, czekaj, coś mi się powaliło.
Pająk to... Dobra, teraz ja zgaduję.
Dobra, nie wiem.
Czy twoja postać to znak GG?
Ale jaki znak, bo było trzy znaki przecież.
Ten po środku.
Czyli?
No ten GG z uśmiechniętą buźką.
Powiem ci jedno, okej?
No.
Tak w pełni szczerze.
No. Tak. <laughs> Ja wygrałem! Easy! Easy! Dobra, essa, wariaciko. A kogo ty? A ja miałem sushiego.
Tak coś czułem, ale dobra. A to to nie zwierzę.
<laughs> No właśnie, bo to jest taki do jedzenia w sumie, nie? Dobra, kurde!
Dawaj, klepiemy się.
Nie. <laughs> Albo dobra. Sera, sera. Du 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 du.
A mi banie strzelił, ale ja nie miałem tego, KP, bo co teraz?
Dobra, wygrałem, wariaciku.
Gramy jeszcze raz?
Dobra. Dobra, ja sobie kogoś innego wybiorę.
To dawaj. Ja też chcę, nie no, ja wybiorę też kogoś innego.
Kurde, chyba zrąbałem, bo ten muszę. Dobra. Teraz sobie wybiorę takiego skina.
O, nie wiem, gdzie
Dobra, wezmę w sumie tego. A co?
Poczekaj, bo ja nie mogę tego, okej.
Kurde, ja to mam w ogóle? Powinien to mieć. Tak.
Jest to, gdzie to jest, bo ja tego znaleźć nie mogę.
No kurde, ej, co jest? Gdzie to jest?
Spoko, ja już mam.
Ja szukam tego.
Tak?
No.
A czego szukasz?
O, dobra, mam.
Jakiej te?
Znalazłem. Ej, no co ty? Nie pa.
Czekaj, <laughs> dobra. Dobra, nie, jest teraz na serio, gram teraz na serio.
Dobra, teraz ty zadajesz pierwszy.
Czekaj, tylko chcę usunąć ten znaczek, bo mnie denerwuje.
And then sera, sera.
Okej, dobra, usunąłem. Czy twoja postać to jest zwierzę?
Nie.
Co?
Nie. N, I, E. Ej, czemu jest ze mną jakiś bambik w teamie?
On jest ze mną też, to nie jest, tylko to jest zbugowane wtedy. Ze mną też jest, po prostu on jest na pół.
Dobra, już? Dobra, teraz ja, czy twoja?
Kuba?
Co?
Czemu to jest jetpackiem?
Co nie? To te typy chyba, bo ja ten. Ja tutaj sobie jestem cały czas, serio. Dobra, gościu.
Kuba?
Co? Dobra, czy twoja postać to kobieta?
Czekaj, kurna, zablokowałem się w tym. Dobra, idę już. Nie pamiętam, co wybrałem. Nie, moja postać to nie kobieta.
No to nara, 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 nara. Ej, a tego pluszowego misia jako dziewczyna, czy nie?
Tak. Takie pytanie, dobra.
A tego królewski spacer jako dziewczyna?
Nie.
Ok. Czyli to mi nie pomogło w sumie. No dobra, teraz ty.
Dobra, czy twoja postać jest z kimś z Fortnite'a?
Tak.
Tak?
No.
Tak?
Tak.
A dziewczyna czy chłopak po prostu?
Nie, nie mogę. To jest oddzielne pytanie.
Okej.
I'm so sorry, Patrick. Ale oddzielne pytanko to jest. Co, ty mnie podglądujesz?
Nie, bo słyszę strzały.
Nie wiem, tak dla beki zniszczyłem. Dobra, teraz ja.
No tak.
Czy twoja postać to skin z Fortnite'a?
Tak.
Czyli usuwam wszystkie nie skiny z Fortnite. No weź!
Patryk.
Dobra, nie, teraz powaga 100%. Możesz, dobra, proszę.
No, czyli wszystkie nie skiny z Fortnite'a usuwam.
No, o Jezu, to... No tak, a ty masz skin z Fortnite'a? Miałeś, nie?
No. Ej, a ten rekin jest skin z Fortnite'a, nie?
To jest Nie.
Nie.
Rekin to zwierzę.
Aha, no dobra, no to to jest skinem. To nie jest, to nie jest. O Jezu, ile ja se pousuwam. A lama? Nie, to to. To, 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 to. Jezu, wiesz, ile ja se pousuwam?
O pierdziele, nie wierzyć.
Wiesz, jak fajnie? Jeszcze to, to i to. Dobra.
Banan i marshmallow to maska to jest jakoś z tym Fortnite.
No tak.
I bałwan nie, a bałwan nie jak coś.
No, bałwan nie lubi.
Pająk też nie, ale ten miś, ta wiesz, dowódczyni, nie, to jest już, nie?
O, serio? Serio?
No.
A ja się usunąłem, bo ten...
Dobra, to też mam.
No dobra. Mniejsza, teraz ty mi.
Ja ci teraz, a nie, ja ci teraz nie. Czy twoja postać jest...
Adam Małysz! Pozdrawiam pana Adama Małysza.
Ej, czy twój skin z Fortnite'a, nie? To jest chłopak czy dziewczyna?
Chłopak, nie?
Tak? Chłopak?
Tak.
To mam być usuwany, ten usuwany, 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 usuwany.
Dobra, już mogę? Czy twoja postać ma jakieś nakrycie głowy?
No, możesz. Nie.
Ogólnie, czapka też się liczy.
A włosy?
Włosy nie.
<laughs> A, no to nie.
Ty, dzięki w sumie. Czyli usuwam wszystkie maski. Czy nie?
Tak.
Ty co, mają maski? Serio?
No.
Czyli to, to, to. A ten się liczy? Bananek?
No.
Okej. Dobra, to dawaj teraz ty.
Bananek to nie, to jest chłopak. Znaczy, no tak, bananek się... Od razu.
Dobra, mi zostało już mało.
No tak mało zostało. Czy twoja postać, zgaduję, czy twoja postać to jest stróż ten, wiesz, ten anioł, ten dobry?
Nie. Dobra, czy twoja postać to stróż anioł zły?
No.
Yeah, bro! Oh, me! Oh, yeah, bro. A wiesz, kogo ja miałem?
Nie.
Bananka.
Lamę. Czemu ty go usunąłeś wtedy?
No bo kogo ty miałeś?
A...
<laughs> Ja miałem bananka.
Czemu ty
No.
Tak.
Ja.
No nie zabijaj. Camping Gaming. Dobra, wygrałem z tobą, jestem królem tego, po prostu wyszłem z kreatywnego.
Idziemy na ducha?
No dobra. Czemu nikogo nie ma na live?
Dobra, wyszli z kreatywy. Fajna zabawa. Kto to jakby wiesz, o co chodzi?
Manojek mi ją pokazał. Znaczy, ten.
Uuu. Osobiście?
<laughs> Chciałbym.
No to no jak to nie jest jakiś mega fajny youtuber, ja go nie lubię.
On jest słaby w Fortnite.
Wiem. Ej, takie, bo ja mam jakby ja mam w imprezie, że zawsze jakby wiesz, że... A, dobra. No co ja się stało zaraz? Już do mnie dołącz.
<laughs> Wbiłem do ciebie i wyszłeś.
Nie wyszłem właśnie, bo wywaliło mnie do jakichś bambików.
<laughs>
Okej, wywalili mnie, spoko, to weź do mnie dołącz teraz.
Serio, ja wbiłem do nich. Teraz.
Aha.
<laughs> Dobra, już wbijam do ciebie.
A bo ja mam w imprezie zaznaczone, że zawsze mnie można słyszeć, więc chyba słychać mnie na streamie, nie?
No chyba w sumie ci bo można... Może było ci słychać. Ty już masz tego typa? No max level?
No nie, ale ani trochę, a co?
Ło.
Ej, gramy arenę pary, czy zwykłe pary?
Nie wiem, idę grać w FIFA. <laughs> No serio. Idę grać w FIFA. Mówię na powa.
Nie.
Tak. Wyłącz Fortnite. FIFA.